Ja przyszedłem tu wyznaczyć ci drogę, bo skończyłem z tym nałogiem, ty nie pytaj jak to zrobię. Okazałości ani grama, bo underground renoma mi na to pozwala.
This is a man's world. Get off my tip.
My squad stays on point like that.
Cause I got flavor.
Witam Was serdecznie, moi drodzy Państwo, w piętnastym już odcinku Na Dachu Bloku. Eee, ja jestem przygotowany na wypadek, gdybyście mnie mieli zarazić. Żarty żartami. Dezynfekcja. Ach, cały odcinek mógłby być o tym y, wirusie, no nie? Ale zamiast tego zróbmy coś o muzyce. E, piętnasty odcinek. E, trochę będzie fajn- nowych rzeczy generalnie, bo wymyśliłem parę, mm, parę nowych. E, zacznijmy od e, e, retrospekcji roku dwa tysiące dwunastego, bo co to był za rok, moi drodzy? Sprawdźcie to. Płyta V N M-a, Etenszyn Drimz Come True. Płyta Zeusa, Zeus nie żyje. Album Bisza, Wilk chodnikowy. Mielzky, silny jak nigdy, wkurwiony jak zwykle. Borixon z płytą Rap Not Dead. Miuosh, Prosto przed siebie. Raca, Rest in Peace by the way. Eee, i album razem z Donde, Konsument ludzkich sumień. Eee, Pyskaty Pasja, Hukos, Knajpa upadłych morderców i Peerzet Z miłości do gry. To jest jeden chyba z moich ulubionych w ogóle roków w polskim rapie. Przez to sztos. Dodatkowo płyta producencka Czarnego Hi-Fi. Chyba najlepszy album producencki z, ze słynnym kawałkiem z P Z-em, Niedopowiedzenia, tytułowym zresztą. E, najlepszy teledysk chyba roku e, do utworu Donatana, Borixon z Kajmanem, Nie lubimy robić. E, album Grubsona z B R K, Gruby Brzuch, który generalnie może nie jest do końca jakby stricte rapowy, ale, ale na pewno warty e, uwagi e, i mieszczący się w jakby naszej klamrze. I e, na koniec jeszcze oczywiście film Leszka Dawida Jesteś e, Bogiem. To jest po prostu rok naprawdę godny zapamiętania. E, dwa tysiące dwanaście playlista e, o tym właśnie tytule w opisie do tego filmu. Pozwólcie, że sobie poleję kawy i przechodzę od razu do drugiej rzeczy.
Przejdźmy bardziej do bieżących wydarzeń, chociaż z tym jestem trochę spóźniony, ale chciałbym Wam e, podać też playlistę dziesięciu ciekawych rzeczy, które jakoś niedawno temu widziałem e, w internecie. O klipy oczywiście chodzi, ale teraźniejsze. E, rzecz pierwsza, Tau e, Secret Service. Moją opinię na temat tego pana e, każdy zna, no niemniej jakby produkcja tego jest e, dość ciekawa, warto e, zerknąć okiem. E, rzecz numer dwa, Ryfa, zrzuć to na funk, Ryfa Ri. E, rzecz numer trzy, Kuba Knap, Łomot. E, rzecz numer cztery, Run for East, e, featuring Cooks, Sztos oraz Wactoja. E, kawałek pod tytułem Macchiato i powiem wam, że mm, o ile Wac to ja w ogóle się nie wpisuję w mój em, zakres y, słuchania, to tutaj świetna ta, ta zwrotka ostatnia. E, no i polecam tą e, całą płytę Run for East, fajna, e, fajnie wyprodukowana rzecz, e, nie do końca hip-hopowa oczywiście, ale mm, taneczna i e, bardzo dobra produ- produkcja muzyczna. Numer pięć, Wini, kawałek pod tytułem Luz. Ach, jeden z klipów, e, pretendent do klipu roku, myślę. E, jeden z. Numer sześć, proceente bez komentarza. O ile proceente jakby... Inaczej powiem, ten kawałek bez komentarza to jest po raz pierwszy jakby wracałem do kawałka proceente w życiu. To nie, rap, nigdy nie był raper jakby w, też na mojej liście, ale e, tutaj e, super e, rzecz na pewno. E, numer siedem O S T R Son Goku. Numer osiem, na co chyba wszyscy czekali, Łona i Weber ponownie Stop Nadiu. E, no Łona i Weber to jest zawsze ciekawa rzecz. E, numer dziewięć Góral z Grubsonem oraz Stanisławem Leszczyńskim. Nie chodzi tu o Górala z, ze Szpadyzorni, tylko o Górala z Bielska Białej albo z S P Records, jak to woli. E, kawałek Podróż. E, I na koniec rzecz dziesiąta, kolejny, e, chyba ostatni klip z płyty Ero, e, koncertowy pod tytułem, do kawałka pod tytułem Totem. E, tak więc tu jest druga playlista dla Was i mm, tym, e, w tym koronawirusowym czasie. I mam dla Was jeszcze jedną zabawę, którą robię tutaj po raz pierwszy, mianowicie hip-hopowy test. Teraz się dowiecie o tym, e, ile wiecie na temat e, rapu. Także będę zadawał pytania i będą do każdego pytania cztery odpowiedzi. A, B, C i D. E, więc e, zaczynamy, nie, nie przedłużając, lecimy. E, tutaj może się przesunę i tu się postaram Wam wrzucać e, te pytania obok, bo może się będą pojawiały i odpowiedzi, i lecimy. Pytanie numer jeden.
Który raper nigdy nie był w legendarnej wytwórni R R X prowadzonej przez Krzysztofa Kozaka? Czy był to, powtarzam, nie był. Czy był to A. Pęku, czy był to B. Pich, czy był to C. Fish, czy był to D. Peja? Pytanie numer jeden. Wpisujcie sobie odpowiedzi gdzieś tam. Pytanie numer dwa. Jak nazywała się grupa, w której skład wchodzili K R I, Bas Tajpan, Gano oraz Jajonasz? Czy była to A. R H X, B. H I H R, C. Finkadelic, czy D. O M P? Yy, pytanie numer trzy. Jaki tytuł nosi debiutancki album Kalibra czterdzieści cztery? A. Plus i minus. B. Nastukawszy. C. Tabasco. Czy D. Księga Tajemnicza Prolog. Pytanie numer cztery. Który raper powiedział? Myśl, który raper powiedział podczas y, gali wręczenia Fryderyków w dziewięćdziesiątym siódmym roku? Myślę, że tutaj nie chodzi o wyścigi, szczególnie w hip-hopie. W tej konkurencji według mnie nie powinno być żadnych podziałów. Powinniśmy sobie pomagać, a nie dzielić się. Czy był to A. Bolec? Rest in peace. Czy był to B. Rahim? Czy był to C. Jaro? Czy był to D. Liroy? Pytanie numer pięć. W jakim zespole O S T R rozpoczął swoją karierę muzyczną? A. Familia H P. B. L W C. C. Pierwszy milion. D. Obóz T A. Pytanie numer sześć. Który raper sprzedał najwięcej płyt w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Czy był to A. Sokół? Czy B. Kękę? Czy C. O S T R? Czy może D. Taco Hemingway? Pytanie numer siedem. Utwór Wzgórza Japaczy z gościnnym udziałem warszawskiego Deszczu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku zawierał sample jakiego artysty? Czy był to A. Marek Grechuta, B. Krystyna Prońko, C. Czesław Niemen, D. Zbigniew Wodecki?
Pytanie numer osiem. Uzupełnij wersy Magika. Los tej loterii ciąży na jednej karcie. Nie mam wyboru, za to ludzi poparcie. Prawdopodobieństwo jednak większe niż w totka, że... I tu mamy cztery opcje. A. Mac Magik scenę ogra. B. P F K to nie rok dwa. C. Ta rap gra to nie plotka. Czy D. Ta karta to nie blotka. Pytanie numer dziewięć. Zespół Fenomen nagrał utwór Szansa, który znalazł się na albumie Efekt, ale również pojawił się on w soundtracku do filmu. Jakiego? A. Jesteś Bogiem. B. To my rugbiści. C. Poniedziałek. Czy D. Blokersi. I moi drodzy, pytanie e, ostatnie, dziesiąte. Która polska raperka wydała w dwa tysiące szóstym roku album zatytułowany Pierwsza Dama? Czy była to A. Wdowa, B. Ania Sól, C. Lilu, czy D. Rena? I to by było na tyle. Wrzucajcie swoje odpowiedzi w komentarzach. Do pierwszej osoby z wszystkimi e, poprawnymi odpowiedziami w komentarzach e, wyślę... Co wyślę? Jaką by nagrodę wysłać? Wyślę zestaw trzech moich ostatnich płyt. Warto wiedzieć. E, e, sorry, e, wiem, że warto, warto wiedzieć i wszystko ha, warte. E, więc e, taki zestaw płyt poleci do pierwszej osoby z, z poprawnymi odpowiedziami w komentarzach. Ja na koniec polecam jak zwykle trzy Instagramy. Sprawdźcie to i to i to też. Bardzo fajne trzy dziewczyny na Instagramie. Sprawdźcie sobie e, profile. E, no i to byłoby na tyle. E, wszystkie playlisty, e, o których mówiłem wcześniej, w opisie do filmu. E, zakładajcie e, maski, e, myjcie e, rączki, a higiena nam się poprawi e, znacznie w tym czasie, gdyby się okazało, że ten wirus nie taki zły. Trzymajcie się zdrowo. Elo.